Zielona Góra, opowieść winogronka. Gdy Mieszko I budował państwo, już tu, gdzie dzisiaj jest nasze miasto, mieszkali ludzie, pierwsi poddani plemienia śląskich Piastów. Żyli spokojnie z uprawy roli, lecz już w wieku XII na skrzyżowaniu szlaków handlowych targowe powstawało miasto. Henryk Brodaty, znany król Polski, sprowadził tu osadników, co w 1222 roku opisał kronikarz. Dalej się miasto wciąż rozwijało, kwitł handel oraz rzemiosło. Na winnych wzgórzach winna latorośl w różnych odmianach rosła. Produkowano też dobre wina, które w XV wieku znane już były na polskim rynku, a także w całej Europie. Z początkiem wieku zaś XVI niektóre domy były murowane, a sukno naszych sukienników było już w całej Polsce znane, bo w 1505 roku taki przywilej otrzymali zielonogórscy sukiennicy. Zgoda na sprzedaż w całym kraju. Stąd dobre imię naszego miasta rozpowszechniało się pomału na całą naszą ojczystą ziemię i poza granicami kraju. Trudny był bardzo wiek XVII. Uprawa roślin przepadła całkowicie. Pożary, wojny zniszczyły miasto, a także powódź i gradobicie. Ponowny rozkwit Zielonej Góry nastąpił w XVIII wieku. Powstała pierwsza przędzalnia wełny, fabryka wina, wytwórnia koniaku. Zaczęto nowe budować drogi, wybrukowano też ulice, remontowano i upiększano domy, ogrody i kamienice. Powstał już zakład produkcji wódek, kolej żelazna aż do Głogowa, fabryka maszyn włókienniczych, Zastal, a potem browar. Otwarto teatr w naszym mieście i ogłaszano winobranie. To bardzo ważne święto miasta, więc ogłaszano je uroczyście. Dziś mamy wiek XXI. Miasto pięknieje z każdym rokiem. Wciąż remontuje się, restauruje, odnawia krok za krokiem. Po czasach swojej dawnej świetności mamy już tylko pozostałości, fragmenty murów, wieżę głodową i kościół Matki Boskiej. Zabytkiem starym i zachowanym jest konkatedra świętej Jadwigi, a miejscem w mieście najbardziej znanym palmiarnia na Wzgórzu Winnym. Piękne osiedla, skwery i parki, zadbana zieleń miejska, ogrody, coraz to większej Zielonej Górze przydają blasku oraz urody. Wyjdźmy na spacer, może deptakiem, o każdej porze zawsze tu ładnie. Kwiaty na klombach wiosną i latem, latarnie śliczne, kiedy śnieg spadnie.